I właśnie to mnie najbardziej zastanawia, po co jakiś głąb tu przyłazi to rozwalać, no.
Siemanko.
Cześć, siemanko, witamy was w kolejnym miejscu, fajnym, ciekawym. Dzisiaj to będzie stare kino, w którym już chyba wszyscy byli, my też już byli trzy lata temu. Dzisiaj idziemy zobaczyć, jak tam dziś wygląda. No i zostańcie do końca, zapraszamy na film.
Lecimy.
Dobra, tak jak widzicie, udało nam się wleźć do środka. Tu są schody do góry, ale to zostawiamy się na później. Idziemy zobaczyć, co tu jest. Tutaj macie główne wejście do tego budynku, zabite dechami tam jest. I pełno tu jest takich dziwnych konstrukcji na kołach.
No to wygląda jak jakaś, nie wiem, rama do prezentacji produktów, bo tu stoją jakieś tablice z kafelkami.
Mhm. Ktoś się podpisał tutaj. I to nie jedna osoba, dużo.
No.
Też, też pełno, to jest pełno tych y, takich właśnie, jakby to nazwać, ekspozycji może skądś, nie wiem.
Konsola. No, ekspozycja.
Y, udało nam się w internecie przeczytać jakiś czas temu, że była tutaj kawiarnia. To tam, nie pamiętam dokładnie, w latach dziewięćdziesiątych chyba, ale yy, po wpisaniu, czy tam po opisaniu zdjęć na Facebooku, kilka osób nam napisała, że to nieprawda. Z tych osób, które jakby pamiętały jeszcze czasy działania tego tutaj, więc ciężko nam coś powiedzieć, czy to prawda, czy nie, no tak my przeczytali. Tu widzicie, że to była jakoś, co to było? Recepcja.
Recepcja, no. Portiernia może, znaczy portiernia. No, portiernia.
Recepcja, nie wiem, coś, no coś takiego, nie?
Recepcja, no coś w tym deseń.
I tam są jakieś półki, nie wiem na co. Dobra. Tu jest dwa tysiące drugi rok, kalendarz i znowu światło szaleje. Dobrze jest. I tak naprawdę w dwa tysiące drugim roku to te kino zostało, tak według mnie, spisane na straty.
No, no bo tak ogólnie udało nam się przeczytać, że od dwa tysiące drugiego roku nic się tu nie dzieje.
Ktoś
Niby jest nowy właściciel tego, ale tak naprawdę nic się tu nie dzieje. Nie są tu robione żadne inwestycje, no.
remonty, nic, nic się tu nie dzieje. Dosłownie ktoś, kto to kupił, to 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 po prostu kupił i tyle.
I teraz albo kupił to i nie ma pieniędzy, albo specjalnie zostawia to w takim stanie, żeby to się po prostu rozpadło i żeby to było, dało się zburzyć.
A tu co, była jakaś kuchnia?
No, tak wygląda.
No ale patrz, jak to było kino, to kuchnia była mało do niego potrzebna i wydaje mi się, że jakieś tam informacje na temat restauracji czy tam kawiarni mogą być jakieś częściowo prawdziwe. Dobra, są szafki właśnie. Informacje, brak informacji. Gablota poczaskana.
No to akurat w przypadku tego miejsca aż tak bardzo lokalizacji nie musimy ukrywać, bo to jest bardzo znane miejsce.
Bardzo znane, no. I lubiane. Mimo to, że coraz gorzej to wygląda z różnych powodów, to jednak chętnie tu ludzie wracają.
Lubiane.
My też. Jedna y, sprawa... O, drzwi zamurowane. Jedna sprawa, która tutaj się wydarzyła niemiło. Yy, kurde, nie pamiętam dokładnie, kiedy to było, ale znaleziono tutaj człowieka nieżywego i były takie różne domysły, że albo sam się zabił, albo ktoś mu pomógł. Nie wiem, jak to się ostatecznie skończyło, ale, ale właśnie tak było. No, jakiś piec akumulacyjny chyba. O, kiedyś działała tutaj e, ochotnicza straż pożarna i część tutaj wyposażenia, tak jak widzieliście, te czerwone szafki i różne takie tam e, mogą też o tym świadczyć. Tutaj właśnie ta część, w której się te, teraz znajdujemy i te zamurowane drzwi tam właśnie, co przed chwilą widzieliście, e, prowadziły do części działającej teraz remizy. Ta, ta straż pożarna tam funkcjonuje do dziś. Popatrzcie na sufity, jeszcze zostały jakieś takie namalowane różne zdobienia.
No to chyba sala bankietowa, bo nie wiem co.
No bo to też takie miejsce bardziej na scena, nie?
Chyba jak, jak scena, nie?
Mhm. No światło, e, jakiś tam taki podest, żeby było lepiej widać, słychać może. No nie wiem, jak ktoś z was e, ma jakieś informacje na ten temat, czy faktycznie mogła tu być nawet chwilowo jakaś restauracja, kawiarnia, jak zwał, tak zwał, no to napiszcie nam, bo są właśnie bardzo sprzeczne informacje.
Tu mamy łazienki, ale standardowo za bardzo nas to nie interesuje.
Nie interesują. No.
Więc teraz spróbujemy się dostać na piętro. I na tym piętrze powinna być, znaczy powinna, jest na pewno ta główna sala. W ogóle teraz jest tu dużo jaśniej niż kiedyś, chociaż na przykład te okna są tutaj pozabijane deskami, ale kiedyś były wszystkie pozabijane i nie było widać nic. A teraz jest jaśniej, dużo jaśniej.
Ale widać, że ktoś tu był, bo ostatnio jak byliśmy tu, to ta tablica była całkowicie zgnieciona, teraz ktoś ją podniósł. No i są poustawione te rzędy, nie?
W innym miejscu.
Bo ten był bliżej tam.
Ogólnie to te, dokładnie, ogólnie te rzędy, ten rząd na przykład możecie kojarzyć ze, no nie wiem już ilu, ale relacji różnych i zdjęć na Facebooku, czy tam na innych różnych tam, w innych galeriach. Wszyscy tu właśnie co przychodzą, to nagrywają się tutaj, zdjęcia robią. Tablica, która jest bardzo charakterystyczna też tutaj, była kiedyś wyżej tutaj na tej scenie, oparto, była w lepszym stanie trochę, no ale
No komuś się nudziło, bo widać, że tam jest obity but.
but, no niestety.
To coś to złamał.
Ale tak jak widzicie, sześćdziesiąty piąty rok, więc prosto matematyka, ile lat to tutaj leży. Dni filmu radzieckiego. Pod sceną jest miejsce, zastanawialiśmy się właśnie, do czego to miejsce tu jest. Tam
No to może być jako ten, jako didaskalia, albo jako orkiestra, o.
orkiestra może. No i no, że najciekawsze jest to, że tu nie ma takiego normalnego wejścia. Co oni tu włazili? No, tam są jakieś drzwiczki takie małe. Nie no, może nie wiem co tu było. Albo jakiś sprzęt, albo coś, nie wiem. Tu drzwi wyrąbane, idziemy tą stroną. Właśnie teraz wchodzimy za scena, na scena i za scena. Tu były właśnie różne scenografie wywieszane.
No tu akurat był ten ekran.
Ekran, no to są resztki ekranu.
No tu są te lampy, nie? A są lampy akurat bardziej, jak tego ekranu tu nie było. I była tu scena, bardziej jako oświetlenie.
Mhm. Mm.
No.
Dokładnie tak jak widzicie tutaj, popatrzcie, ile tu jest właśnie e, takich przygotowanych konstrukcji na te wszystkie, no różne scenografie, nie? Jak, jak było e, w lesie, to był las, jak było no, tam różne takie, nie?
No bo właśnie, no bo to jest to, że wszyscy gadają o tym miejscu, to jest kino uciecha, kino uciecha. A oprócz kina było też, był tu też teatr. Przez długi, długi czas.
Dokładnie.
No.
Patrzcie tam do góry, jak to wygląda.
To jest ten do zmiany scenografii, nie?
Mhm. No tu jest bardzo wysoko i dlatego nasza lampa tam...
To co?
O, teraz może trochę lepiej widzicie.
O, Adi ma wskaźnik. Ale patrzcie, jak tutaj przeciekło ten dach. Dobra, zobaczymy.
O, tam chyba
Zobaczymy, co tu jest, ale wydaje mi się, że...
nie za dużo rzeczy tu jest.
No, łazienki, czyli... No to były łazienki nie do gości, wydaje mi się, bo tu nie ma dostępu z zewnątrz i no łazienki takie aktorów.
To bardziej do tych aktorów, którzy grali.
Mhm. Tu są jakieś dziwne skrzynie. Co tu mogło być? Patrz, jakie tu są przegródki takie.
Lampy.
Lampy.
Lampy, no.
Nie wiem, jak wiecie, to dajcie znać. Taki... Ogólnie jak śledzicie i tam obserwujecie różne ekipy urbexowe, to na pewno wiecie, że już chyba wszyscy tu byli. My też już tu byli nieraz, bo akurat mamy blisko, ale do nas ciekawe jest to, znaczy może nie wiem czy ciekawe, ale zastanawiamy się zawsze, jak tu jadymy, co tu się zmieniło i nie widać tu za bardzo ingerencji osób trzecich, bo największe szkody, jakie tutaj się dzieją, to robi po, natura, po prostu pogoda. O, a tu jest coś ciekawego. Patrz, pierwszy raz to widzę. Czekaj, bo teraz nie wiem, czy tak całkiem pewnie mogę iść po tym. Spróbuj no to podnieść. To ja nam tam zaraz jakiś zombie wyskoczy.
Nie, podłoga po prostu.
No ale po co to było? Patrz. Jakaś kry krypta.
Nie wiem, może kable były.
Krypta.
Jak?
No i zwróćcie uwagę, właśnie to, co przed chwilą było powiedziane. Jest yy, źle i coraz gorzej, bo woda, która przecieka przez dach, to za chwilę też to zobaczycie. No co, przez tyle lat to musiało zgnić te drzewo i to wszystko. Tu jest właśnie ten balkon taki, nie wiem jak on się y, fachowo nazywa.
Loża.
Loża, właśnie, Adi nam to podpowiada, loża. Więc teraz idziemy na ta loża. Za nią były, prawdopodobnie dalej są dwa projektory. Takie, wiecie, co, co filmy były wyświetlone.
Nie no, tego co, co pamiętam, to tam jest jeden. Ale jeden już dawno był ukradziony, cały wyrwany, nie?
Jeden w... Mhm.
Tam
Dobra, no to tak. Tutaj... Aha, tu są łazienki, to nas nie interesuje. Tu jest...
błąd.
To była jakaś szafa.
No.
No prąd, nie?
No.
Jeden. I zanim te projektory, to jeszcze wyjdziemy właśnie na ta loża.
Najcięższy widok, jaki zobaczycie na wszelkich, no, na wszystkich filmach i zdjęciach.
Na filmach i zdjęciach.
Właśnie ujęcia z tej loży, z góry.
Tu nawet...
O, tu macie lepiej jakby widoczny efekt działania natury.
My tam do góry pójdziemy, ale pójdziemy ino tak z daleka pokazać, bo nie mamy zamiaru łazić po tym.
Niby jest to wzmacniane jakąś ajzą, co nie zmienia faktu, że z wierchu tego nie widać.
Dokładnie, a nie chcemy się zrobić krzywdy. <clears throat> Tu też te rzędy krzeseł, ten to nawet do góry nogami. I właśnie słynne pomieszczenie z projektorami.
A, dwa projektory. Nie, jest jeden projektor.
A jest, a drugi jest rozwalony.
Bo jak ostatni raz my tu byli, to ten projektor jeszcze był tu.
No. No.
Bo robiliśmy przez niego zdjęcia.
Tak. I właśnie to mnie najbardziej zastanawia, po co jakiś głąb tu przyłazi to rozwalać, no. Tak to fajnie wyglądało, jak to było w całości tutaj. I yy, nie wiem, czy tu się dużo pomylę, jak powiem, że to już jest raczej zabytek. Przez te okienka tam jest ciemno, nic nie widać. O, troszkę coś tam teraz widać, prześwituje jakiś cień. O, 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 tak. Dobra. Adi, Adi nam tam trochę podświeci. No, to tam były emitowane, czy tam pokazywane te filmy wyświetlane. W tym projektorze też już raczej brakuje czegoś w środku. Bardzo ciekawe są te właśnie...
Całej duszy tego.
No nie ma, nie wiadomo jak to działało, ale tu przynajmniej jest to, czego nie ma w tamtym. Cały ten przód. A tu na tym była taśma, co?
Mhm. Tu przez te wszystkie rolki przełaziła, nie?
Dokładnie. No, przez te rolki było pozawijano i, i pewnie tędy, nie?
Bo tu nie ma silnika.
No nie ma, nie ma nic tutaj, nie ma. Środek wy, wyrwany cały.
Albo lampy.
Ale idziemy teraz jeszcze na ten strych. Popatrzcie jeszcze na te projektory. Ostatni raz.
A my teraz jedyne miejsce, gdzie nie będziemy włazić.
Nie będziemy tu włazić. Możemy przejść.
Nie będziemy włazić, to źle. A dobra, to jest beton.
Możemy iść. To jest ściana. To akurat po ścianie się da przejść kawałek.
Ale tyle, już dalej nie idzie. A dobra, to już no.
Tak widzicie. Wszystko dziurawe. Niestety tam już słabo widać. W ogóle tu jest tyle kurzu, że to wygląda. Popatrzcie na tej. A tej, zobaczcie na tej kamerze, jak to wygląda. Tu, na tej, jak, jak to wszystko fruwa, tu ten kurz, to wyglądałoby tu.
No to nie widać, już nie za bardzo.
Mhm.
O.
Patrzcie na ta dziura. To akurat jest dziura w miejscu, w którym pod spodem są te projektory, bo z dołu to było widać. Na dachu to już yy, drzewa wyrastają.
Dobra, nie ma co tu dłużej stać, bardziej tu nie ma nic do oglądania. I tak jak widzicie, pogoda się trochę zepsuła, ale nam już się udało zobaczyć kino, więc kończymy dzisiejszy odcinek
Zachęcamy do zapoznania się z innymi naszymi filmami. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, łapka do góry i zawsze jakiś komentarz, czy miły, czy niemiły. Dla nas zawsze to jest zawsze jakiś, jakiś budująca informacja.
budujący. No i cieszymy się, dziękujemy za to, że zostaliście z nami do końca i widzimy się w kolejnym ciekawym miejscu. Na razie.
Na razie.